Siemano! Tu Robunio 2 po długiej przerwie. Tak, odcinek jest to, widzicie, sobie stoję na mojej platformie. I tak, jest bardzo, bardzo długa przerwa, bo nie mogłem niestety nagrywać. Gdzieś z pół roku nie nagrywałem, bo tamten odcinek Uranium to był w marcu chyba dodany. A zresztą sami sprawdzicie. Więc tak, zniszczymy sobie tą platformę, mini platformę i pójdziemy zobaczyć, co ze starej serii. Nagrywałem, ale niestety tego nie wrzucałem. Są znaki. Wiem, że mam waypointa, ale tak na wszelki wypadek. Taki sobie wejście zrobię. Ładne?
Mhm.
Okej. No tak, zapomniałem zapowiedzieć. Jest dzisiaj ze mną moja... To jest dzisiaj ze mną.
Twoja mama.
No właśnie, i ona mi to nagrywa.
Czołem wszystkim.
Więc wielki, wielki plus dla mojej mamy, że ma siły nagrywać, że tak powiem. Tak. I tak. Te itemki, te, widzicie, są podolepszane na 10, więc sobie weźmiemy wszystko.
Kiepsko to widać.
Mamo. Dobra. Weźmiemy sobie mieczek, siekierę itp. Nie miałem motyki. Jeszcze sobie weźmiemy bow dolepszony. Tyle strzał. No i może coś do jedzonka. Trochę levelów. I coś do jedzonka. Nie, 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 nie. Nie, nie zgadzam się na takie nieobrażanie. Ludzie. Jejku. Dobra, wezmę tak. Dobra. Dwa steki mi chyba wystarczą. Zbliża się noc. A więc tak, zapomniałem wejść w ogóle do netheru. O tak, ups. Sorki, że zarąbałem drzwi. O nie, nie założyłem zbrojki. A, to zaraz zrobię.
Mam nadzieję, że ten filmik nie będzie miał żadnych negatywnych komentarzy. Oczywiście nie będę was zablokowywał. Nie, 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 nie. Tylko po prostu odpowiem na ten komentarz i w przyszłym odcinku postaram się nad tym popracować, co będzie nie halo. Tak, dzisiaj sobie przejdziemy przez lawę, będzie magia. Down, down, down. Czekajcie, mam skina? Mam skina. Voila! Widzicie, jaka magia? Magia ekranu. O, nawet glas wypadł. A zwykle to... Nie no. Trochę się komplikuje, ale to co to jest? To mi nie <laughs> przeszkadza. Czekajcie, tu była lawa. To to jest ten rozwalony domek? To jest to, tak, to jest to, to jest portal, łóżko. Nie, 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 nie portaluj się! Najpierw się prześpijmy. Lol. Hej. Nie zalogowałem się dzisiaj jako Robunio 2, bo wchodziłem przed chwilą na serwer. Na serwer Craftlandia i tam mam jako stefo.pl, więc konto. Tak. Ej! Co się stało z portalem? Jejku. A! Wspomniałem, że portale mam w domu jeszcze. Jak ja nienormalny jestem. Portale trzymam w domu, no. Czekaj, na jakiej ja difficulty gram? Jejku! To dlatego się dziwiłem, że nie ma potworów. Więc tak, to ma być tak, że jak jest dzień, to jestem w neterze, a jak jest noc, to nawalam w potworki i śpię. Czasami śpię, a czasami nawalam w potworki. Mój domek jest taki wyjątkowy, bo koło bumka, nie? Halo, mamo, nie?
Tak. Tak.
No, jest git. O nie, o nie, nie, nie. Nie. Dopiero będę jadł, jak mi będzie głód na maks. To jest oczywiście pusta skrzynka. Czekajcie, może sobie zrobię tak.
Bo zobaczcie, będzie tak. Pierwszy portal, drugi portal, trzeci portal. Fajnie to wygląda, nie? Czekajcie. Tyc, tyc, tyc. Fajnie to wygląda, nie? Trochę dźwięk straszny. Newsia, newsia.
Koniec? Jeszcze 4 minuty.
Nie, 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 nie! O nie! Nienawidzę tych stworów. Nienawidzę tych dźwięków. Szczęście sobie. Ja w gasty strzelam ze strzały, więc nie bójcie się o moje zdrowie minecraftowe.
Cześć mamo, cześć Stefan.
Cześć, Helena.
Właśnie przyszła moja siostrzyczka. Helenko, powiedz cześć.
Cześć.
I tak. Odcinek wstawię dzisiaj. Chociaż...
A
A nie, na iPadzie nie da się zrobić live'a. Poza tym, tak, zapomniałem wspomnieć, że ta seria jest nagrywana na iPadzie, więc jakość powinna być dobra. Dodane do internetu oczywiście będzie. No dobra, nie do internetu, tylko do, tak lepiej mówiąc, do YouTube'a. Ojejku, jakie lagi. Co mnie tak laguje? Czekajcie. Okay. Jejku, no.
masz farta, zaraz będzie jeden lolek.
Okej, zaraz. Jejku, w ogóle się teraz nie pokazuje saving level. Helenka!
Ale żadnego tutaj potworka nie ma naszych.
Jest.
Gdzie?
Tam. A!
<laughs>
Fail.
Palisz się.
Zobacz. A tam to co niby jest? Pigman. Pig zombie. Ile? Okej. Strzeliłem w niego? Nie, no jaki? Nie, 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 nie. Strzeliłem? Jejku. Nie jestem taki jak Minecraft. Jest! <laughs> Nie, no ja to cały czas siedzę w tej lawie. Nie! Masz, pigmenie. Jezu, jak mnie wystraszył. A.
Jak dziecko tak.
Dobra, może wrócimy już. Mnie to wnerwia trochę. Czekajcie.
Zjem pork chopa, bo to mnie już wnerwia.
Palisz się, wiesz?
No palej, właśnie chcę ugasić to pragnienie. Czekajcie. Jeżeli ktoś mi da przepis na zrobienie... Ostatnia rzecz. Czekajcie. Przeteleportuję się do normalnego świata, przestanę się przynajmniej palić. O właśnie, tu jest taki mały zawijas. Nie! Jezus Maria, telepuj się! Telepuj się, tepaj, tepaj!
No możesz...
Tepaj.
Weszłeś do galaretki?
Wszedłeś.
Nie! Nie, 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 nie tepaj, nie tepaj, nie tepaj, nie tepaj. Teraz mi będzie się odradzać.
O, pani.
To tak, moi drodzy. Koniec na dzisiaj. Jeżeli podobał wam się odcinek, to komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie oczywiście. Jeżeli nie, to dajcie taki trochę negatywny komentarz, to ja się postaram zrobić z tego dobrą rzecz. Narazka!